Drugi dzień na hamowni przy niskiej temperaturze. No dzisiaj mamy 4 stopnie, też się trochę nagrzało, mieliśmy około 3 stopni. Porównywanie intercoolera oryginalnego STI-owego z Process Westem. To są pomiary odniesione do dzisiejszych warunków klimatycznych, nazwijmy tak, bo to takie popularne słowo. I tamte 290 parę koni to na dzień dzisiejszy przy 3 stopniach to jest zredukowane do 287. Bo tak to wygląda, te korekcje tak działają. I teraz widzimy bez zmian jakby doładowania zapłonu czy składu mieszanki wpływ intercoolera, węży do lotu na wynik. Także naprawdę to jest dosyć imponujące, bo to jest około 20 koni i około 25 Nm różnicy między oryginalnym a Process Westem. Doładowanie, no widać, że opór mniejszy generuje ciut wyższe doładowanie, ale to jest cały czas jedna kreska. Widać też różnicę na AFR-ze, ale to wszystko jest związane z danym układem, a nie z dostrojeniem tego pod dany układ. I tak naprawdę ja więcej tutaj nie będę robił, bo mapa zapłonu jest optymalna. To ma się bronić, kiedy jest zimno, kiedy jest ciepło, więc moim zdaniem jak na sam intercooler zmianę i przy takiej temperaturze, gdzie ten wpływ jest naprawdę znikomy, bo intercooler i tak jest chłodny, no to moim zdaniem jest doskonałe wyniki. Także Process West się broni w całej okazałości. Jeszcze raz szybki rzut oka na intercooler fabryczny z kierownicą powietrza. To jest fabryczny intercooler. I szybki powrót. Teraz jest 4,2, już trochę nagrzało. I szybki powrót do otwarcia maski. Otwieramy maskę. Opa, i tak wygląda nasz Process West, który doskonale współgra z rozpórką karbonową, o którą się martwił klient, że nie będzie pasowało. Natomiast całość wygląda bardzo przyjemnie i okazale.